Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że najbardziej magnetyczni mężczyźni w towarzystwie to nie ci, którzy mówią najgłośniej? To nie ci, którzy próbują za wszelką cenę zdominować rozmowę, rzucać dowcipami, zabiegać o uwagę wszystkich wokół. Widzisz ich w różnych miejscach, na imprezach, w kawiarniach, w pracy i oni nigdy nie sprawiają wrażenia, jakby musieli coś udowadniać. Pamiętam jeden wieczór, który zmienił całe moje postrzeganie tego, jak działa przyciąganie. Byłem na spotkaniu towarzyskim 2 lata temu. Grałem wtedy w rolę duszy towarzystwa, opowiadałem historie, rozśmieszałem ludzi, starałem się błyszczeć. Myślałem, że im bardziej będę zabawny i interesujący, tym bardziej kobiety będą mną zainteresowane. Tymczasem w tym samym pomieszczeniu był pewien facet. W zasadzie przez całą noc prawie się nie odzywał. Stał spokojnie, czasem coś powiedział, ale nigdy nie próbował być w centrum uwagi. I zgadnij, kto wyszedł z tą kobietą, którą próbowałem zaimponować? Nie ja. I to było dla mnie jak kubeł zimnej wody. Zrozumiałem, że to, co uważałem za atrakcyjne i magnetyczne, wcale nie jest tym, co działa w prawdziwym świecie. Od tamtej pory zacząłem obserwować mężczyzn, którzy mają tę obecność, tę niewidzialną aurę, dzięki której inni ich słuchają, a kobiety przyciąga coś, czego nie potrafią nawet nazwać. Dzisiaj podzielę się z Tobą 5 zasadami, które odkryłem, zasadami, które nie mają nic wspólnego z tanimi trikami podrywu czy manipulacją, ale z głęboką, autentyczną zmianą w tym, jak się zachowujesz i jak się prezentujesz. Zostań ze mną do końca, bo jeśli zrozumiesz te punkty i wdrożysz je w życie, to Twoja obecność zacznie działać na ludzi jak magnes. Pierwsza zasada: opanuj sztukę strategicznej ciszy. Większość mężczyzn panicznie boi się ciszy. Kiedy rozmowa zwalnia, kiedy zapada moment milczenia, natychmiast zaczynają mówić, żeby wypełnić pustkę. Opowiadają historie, rzucają suchary, byleby tylko nie było niezręcznie. Problem w tym, że nadmiar słów odbiera ci aurę tajemniczości. Ludzie zaczynają cię postrzegać jako kogoś przewidywalnego, kogoś, kogo łatwo przeczytać. Tymczasem mężczyźni, którzy potrafią być spokojni i wygodni w ciszy, wysyłają bardzo mocny komunikat: czuję się pewnie w swojej skórze. Nie muszę walczyć o twoją uwagę za pomocą słów. To jest jak niewidzialna dominacja. Kiedy zaczniesz mniej mówić, zauważysz pewną ciekawą rzecz, ludzie zaczną mówić więcej. Zamiast ty gonić rozmowę, to ona zacznie gonić ciebie. Kobiety zaczną zadawać ci pytania, będą próbowały cię rozgryźć, bo twoje milczenie tworzy napięcie i ciekawość. To właśnie napięcie jest jednym z najsilniejszych motorów przyciągania. Wyobraź sobie grupową rozmowę, w której jest 10 osób. 9 z nich mówi, a jedna siedzi spokojnie i tylko od czasu do czasu dodaje coś trafnego.
Na kogo zwrócisz największą uwagę? Właśnie na tę osobę, bo wiesz, że jeśli już coś mówi, to jest to przemyślane i wartościowe. I to jest dokładnie ten efekt, który chcesz osiągnąć. Druga zasada, rozwijaj swoją fizyczną obecność. To coś, co może wydawać się mało ważne, ale to jak wchodzisz do pomieszczenia, jak stoisz, jak się poruszasz, mówi o tobie więcej niż 1000 słów. Obserwowałem mojego znajomego, który jest bardzo skuteczny z kobietami, mimo że nie jest szczególnie gadatliwy. Zauważyłem, że wszystko, co robi, jest celowe. Kiedy wchodzi do pomieszczenia, nie robi tego nerwowo ani pośpiesznie. Jego kroki są pewne, spokojne, jakby miał cały czas świata. Kiedy siada, robi to powoli, jakby naprawdę zajmował przestrzeń i czuł się w niej u siebie. Jego ruchy są płynne, nic nie jest szarpane czy chaotyczne. To daje ludziom wrażenie, że jest stabilny, zrównoważony, godny zaufania. Postawa jest kluczowa. Nie mówię o sztywnej postawie jak na wojskowej defiladzie. Mówię o naturalnym ustawieniu ciała, które pokazuje pewność siebie, ramiona otwarte, klatka piersiowa lekko wypchnięta, głowa uniesiona, wzrok skierowany do przodu. Taka postawa sprawia, że inni czują twoją obecność jeszcze zanim cokolwiek powiesz. To jest szczególnie ważne w świecie, w którym większość ludzi chodzi przygarbiona, wpatrzona w telefon, nieświadoma własnego ciała. Jeśli chcesz być postrzegany jako mężczyzna o magnetycznej obecności, twoje ciało musi komunikować pewność siebie, zanim zrobi to twój głos. Trzecia zasada, słuchaj z intensywnością, która rozbraja ludzi. Większość mężczyzn w rozmowie nie słucha. Oni czekają, aż druga osoba skończy mówić, żeby mogli powiedzieć coś od siebie. To nie jest prawdziwe słuchanie. Prawdziwe słuchanie to sztuka, która wymaga obecności tu i teraz. Chodzi o to, żebyś nie tylko słyszał słowa, ale żebyś był w pełni skupiony na tym, co druga osoba próbuje ci przekazać, zarówno werbalnie, jak i niewerbalnie. Kiedy zaczniesz naprawdę słuchać, zauważysz, jak zmienia się energia rozmowy. Ludzie poczują się wyjątkowi w twojej obecności. Kobiety szczególnie reagują na to bardzo mocno, ponieważ rzadko czują, że ktoś naprawdę ich słucha bez rozproszenia. To nie jest bierne kiwanie głową. To jest aktywne słuchanie, kontakt wzrokowy, subtelne reakcje, które pokazują, że jesteś zaangażowany, zadawanie pytań, które pogłębiają rozmowę. Jeśli kobieta mówi, że lubi podróże, nie odpowiadasz tylko ja też, ale pytasz, jaka podróż najbardziej zmieniła twoje życie i dlaczego. Takie pytania sprawiają, że rozmowa staje się bardziej osobista i wartościowa, a ona zaczyna cię kojarzyć z kimś, kto naprawdę ją rozumie. Czwarta zasada. Pozwól, aby twoje działania mówiły za ciebie. W świecie, w którym każdy krzyczy o swoich osiągnięciach, mężczyzna, który po prostu robi to, co mówi, jest jak powiew świeżego powietrza.
Ludzie zaczynają ci ufać, bo widzą, że twoje słowa mają pokrycie w czynach. Jeśli mówisz, że jesteś punktualny, bądź punktualny. Jeśli mówisz, że cenisz szczerość, bądź szczery, nawet jeśli to niewygodne. Jeśli mówisz, że masz cele i ambicje, pracuj nad nimi i pokazuj rezultaty. Kobiety obserwują te małe szczegóły i na ich podstawie oceniają, czy jesteś mężczyzną godnym zaufania. Nic nie jest bardziej atrakcyjne niż konsekwentne działania, które potwierdzają twój charakter. To buduje twoją reputację i sprawia, że ludzie zaczynają się zastanawiać, kim on właściwie jest, że ma taki spokój i determinację. Piąta zasada: zadawaj pytania, które odsłaniają duszę drugiej osoby. Małe, powierzchowne pytania to strata czasu. Jeśli chcesz naprawdę zbudować głęboką więź, musisz pytać w sposób, który pozwala drugiej osobie się otworzyć. Zamiast standardowego, czym się zajmujesz, zapytaj, co sprawia, że czujesz się najbardziej spełniony w tym, co robisz. Zamiast skąd jesteś, zapytaj, jakie wspomnienie z dzieciństwa najbardziej cię ukształtowało. Tego typu pytania nie tylko czynią rozmowę ciekawszą, ale też pokazują, że jesteś naprawdę zainteresowany tym, kim ona jest, a nie tylko tym, jak wygląda. Zauważysz, że kiedy zadasz tego typu pytanie, rozmowa automatycznie wchodzi na głębszy poziom. Ludzie zaczynają się otwierać, mówić o rzeczach, o których zwykle nie rozmawiają. A to tworzy wyjątkową więź, której nie da się podrobić. Kiedy zaczniesz stosować te 5 zasad w praktyce, zauważysz, że twoja obecność zaczyna zmieniać dynamikę w relacjach. Ludzie będą cię bardziej szanować, kobiety będą bardziej zaintrygowane, a ty poczujesz większy spokój i pewność siebie. Pamiętaj, to nie są sztuczki ani manipulacje. To jest powrót do swojej autentycznej siły, do bycia mężczyzną, który nie potrzebuje udowadniać swojej wartości słowami, bo jego obecność mówi wszystko. Jeśli to, o czym dziś mówiłem, dało ci nową perspektywę na to, czym jest prawdziwa atrakcyjność, zostaw komentarz i napisz, który punkt najbardziej cię zaskoczył. Subskrybuj kanał, bo w kolejnych odcinkach będę mówił o tym, jak jeszcze bardziej wzmocnić swoją mentalność i stać się mężczyzną, którego obecność przyciąga ludzi jak magnes.